Ja osobiście uważam, że istotniejsze dla Polaków od dyskusji o tym, kto do kogo przyjdzie na rozmowę, jest to, co Sejm uchwalił na ostatnim posiedzeniu Sejmu, między innymi podwyżkę podatków dla spółek komandytowych, likwidację ulgi abolicyjnej, czy dalej procedowaną w Senacie likwidację polskiego eksportu mięsa, kilkudziesięciu procent polskiego eksportu mięsa, gdzie dopiero doszły dane do polskiego parlamentu od inspekcji weterynaryjnej co do tego, ile w ogóle mięsa eksportujemy z certyfikatami uboju religijnego. Sejm głosował, nie mając takich danych. To jest największy skandal ostatnich dni. Ja nie przyłączę się do tego żerowania na strachu, który tutaj uprawiają politycy. Sytuacja jest trudna dla osób chorujących, ale jest także trudna dla osób, które mają różnego rodzaju inne schorzenia i nie mówi się o tym, że z powodu przeorganizowania ochrony zdrowia właśnie na walkę z COVID-19 mamy zmniejszone diagnozowanie wszystkich innych chorób. W tym programie nie dotykamy żadnej innej kwestii niż zagrożenie i emocja społecznego strachu przed trwającą epidemią. Natomiast zwracam uwagę, że jesień minie, szczyt zachorowań minie, a zostaniemy na przykład ze zniszczonym polskim sektorem transportowo-budowlanym przez podwójne opodatkowanie spółek komandytowych, zostaniemy z gigantycznym długiem. Tutaj minister z partii rządzącej pochwalił się, że zaciągnęli dług na sto kilkadziesiąt miliardów i to dopiero początek, bo mamy na rok przyszły zapowiedziane dalsze zadłużanie. Zostaniemy z ograniczoną ulgą abolicyjną, zostaniemy ze zlikwidowanymi dochodowymi branżami polskiej gospodarki rolnej i przetwórstwa mięsnego i są to rzeczy nie mniej ważne niż kryzys w ochronie zdrowia. W ochronie zdrowia mamy pełzający kryzys od ponad pół roku. Wszyscy to wiemy. Nikt z nas nie dodał dziś w programie nic nowego, czego widzowie by nie wiedzieli. A nie dotknęliśmy w ogóle rzeczy z ostatniego posiedzenia Sejmu, gdzie na ostatnim posiedzeniu Sejmu praktycznie wszystkie punkty dotyczyły spraw gospodarczych i ekonomicznych. Moim zdaniem jest to symptomatyczne. Politycy opozycji inni niż Konfederacja intencjonalnie żerują na społecznym strachu wywołanym faktycznym zagrożeniem tym COVID-19, a nie chcą dyskutować o innych sprawach, bo nie mają nic mądrego do powiedzenia o gospodarce.
Nosząc maseczki.
To może od razu Marek Sawicki, czy tak jak Krzysztof Bosak mówi, żerujecie na strachu?
I podoba im się sytuacja rozniecenia społecznego strachu. Lewica pomagała PiS-owi przegłosować podwyższenie podatków.
Nie, panie redaktorze.
Konfederacja, wolność i niepodległość.